Siemaneczko widzowie, dzisiaj troszeczkę luźniejszy odcinek. Będziemy sobie dzisiaj grać na minigierkach. Dzisiaj niestety moi koledzy nie mogli grać, ale dzisiaj tak solo odcinek nagrywamy. Kiedy wam się taki kontekst spodoba, możecie zostawić łapkę w górę, zasubskrybować mój kanał, bo ostatnio wrzucam no, całkiem, całkiem dużo. Kiedy wam się spodoba taki kontent, możecie dać znać wyświetleniami, łapkami w górę i żeby subskrybować mój kanał. Wam się na pewno to opłaci, dostarczę wam dużo rozrywki. No i ja chyba już nie przedłużam i lecimy. Chodzę do portalu. Dobra. Ogólnie widzowie, to ja tutaj jestem troszeczkę zardzewiały na tym trybie, bo nie grałem tutaj przez dłuższy czas, więc no nie wiem, jak pójdzie. Ale zobaczymy. Mam nadzieję, że to nie będzie jakiegoś wstydu i że dam radę wygrać. Zagramy sobie parę gierek, no i zobaczymy, jak pójdzie. Kiedy będzie się fajnie grało, możemy nawet zagrać na czymś innym. Gdy będziecie chcieli, jeszcze jest, mam parę fajnych pomysłów na odcinki już. To co to jest? O, walimy typów! Pyk. Zostaw mnie. O nie. Aj, niestety. Niestety nie dam rady. No mówię, ja tutaj dawno nie grałem, tutaj się dużo zmieniło. Więc nie zdziwcie się, kiedy ja będę trochę lubił. Nie we mnie. Dobra, mam naładowaną kuszę. O Jezu. Dobra, damy radę. Dobra, lecimy widzowie, damy radę. Jest, mam pierwszego punkta dopiero. Uwaga, co tutaj się teraz dzieje? Jakaś kojarzę tą mapę, kiedy tutaj grałem, a mam kijka. Kijek. Uuu, kijek! Nie mogę, nie mogę dadnąć. Chodź tu. Ja wiem, o co tutaj chodzi mniej więcej, ale... Pyk. Do widzenia. O, nie, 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 nie. Dobra, nice. Mamy punkcika. Lecimy dalej. Fly. Lecimy. Dobra, łatwiutko. Łatwiutko, widzowie.
Lecimy z koksem. Jestem na prowadzeniu. 3 punkty. Fajnie, fajnie. Jak na pierwszą gierkę od paru, tam chyba 2 tygodni, jakoś dwóch tygodni. Nerdpol, mówiłem, dobra. Dobra, ciebie tutaj blokujemy chyba. No nie, nie trafiłem. Jest. Aha. Tepnęło mnie tam. XD, trochę, ale dobra. W ogóle to można niszczyć? Coś jest. Zbagowaliśmy grę, widzowie. Dobra. Oj, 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 nie lubiłem nigdy tego, zawsze na tym przegrywałem. Ale to w ogóle się zmieniło strasznie, Jezu. Co tu się dzieje? Dobra, chyba jestem na bezpiecznym klocku. Tak, jestem na bezpiecznym. Jestem na prowadzeniu, jest dobrze. Jest szansa na wina. Uuu. Zombiaczki zabijamy. Dobra, spać, szybko spać, szybko spać. Szybko, nie, idzie do mnie. Czemu? No, nie udało się. Ale nikt nie dostał punkta, bo nikt nie poszedł spać. Tutaj będzie TNT spadać? O nie, podpalić trzeba, dobra. Pyk, lecimy. I góra! Pyk, dobrze. Kiedy będziecie chcieli, widzowie, możemy zrobić to samo. Możemy zagrać na minigierkach, ale ja mogę ogarnąć ekipę i zagramy tu w trójkę. A może nawet więcej osób, kiedy wam się ten filmik spodoba. Ogarniemy, bo wy nie znacie jeszcze wszystkich członków. Ogarniemy, bo nas gramy, możemy nawet w piątkę zagrać, tak ogólnie. Nie, nie czytałem co. Netherite. Nie wiem co, nie wiem co, nie. Nie mogę, bo mi się pokazało coś. Komunikat. Strollowało. O nie, mam remis. Co? Pierwszy raz to widzę, nie wiem. No właśnie, pierwszy raz to widziałem. Nie grałem nigdy tej mapy, więc nie wiedziałem, co tutaj mam zrobić. Nie wiedziałem totalnie, nie kumałem. Ale dobra, teraz musimy teraz. Proszę. Proszę, proszę, proszę. Dobrze. Jest szansa. Jest szansa na wina. Knockback. Dobra. Co to będzie? O, je, to znam. To znam bardzo dobrze i zawsze... Dobra, nie zawsze, ale często na tym odpadam. Spadaj. Też spadaj. Nie! Dobra. Nie! Spadłem, no niestety. No już nie jestem na pierwszym miejscu. Szkoda.
King of the Hill. Ciebie, z tobą się żegnamy, z tobą też się żegnamy i z tobą też. Ja tam mam taktykę na to. Z tyłu, z tyłu, z tyłu i wbijam. Dobra, wbijam. Nie bij mnie. No, jest, mam sukces, dobra. Jestem na pierwszym miejscu z typem jakimś. To co tutaj? Uj, co to? Co to? Co? Pierwszy raz to gram, nie wiem, co ja tutaj mam zrobić. Co to jest? A, bo hopery są, mogę zabrać te TNT, nie. O nie, o nie. Fail! Nie, nie wiedziałem, o co tu chodzi, widzowie. Typ ma jednego punkta więcej nade mnie. O Jezu, co to jest? Co to? Co to? Jest? Nie wiedziałem, o co tu, widzowie, totalnie chodzi. Ale zrobiłem, spamowałem po prostu motyką. Kurde, kurde, kurde. Uuu, jest finał. Muszę teraz tego typa prześcignąć. Uuu, dobra, to znam tą mapkę. Ja bardzo ją lubię. Myślę, że wygram, postaram się na pewno. Nie, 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 ja cię nie widziałem tu, kurde, jak on tak spami? O, dobra, ja tak nie umiem spamić jak on. To jest trochę dziwne, ale dobra. Nie wnikam, nie wnikam, nie wnikam. Ajajajajaj! Kurde, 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 nie, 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 co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Jezu, prawie do tej klatki wpadłem. Mi się to bardzo fajnie gra. Nie wiem, jak wam, ja bym pomógł nawet więcej tego nagrywać. Nie wiem, czy wam się to podoba. Ale mi się to na serio bardzo fajnie mi się to nagrywa. A mam nadzieję, że dla was się to fajnie ogląda. Mi się naprawdę przyjemnie, przyjemnie się gra. Mnie tutaj wszyscy fokusują na razie. Uj, Jezu, uciekam, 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 uciekam. Wybiło się. Ciebie chyba coś popływa. Nie, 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 tutaj, tutaj będzie bezpieczniej, tutaj będzie bezpieczniej. Tak mnie też trochę przylaguje to czasami. Jest! Tak, nie, drugie miejsce niestety. Ale dobra, zagramy jeszcze jedną rundkę. Nie jest źle. Dlaczego każdy jest u mnie Steve'em? Nie rozumiem, nie rozumiem. Ja tylko mam skina swojego. O, dobra, odlagowało. Jest dobrze. Lecimy kolejną rundkę. Mam nadzieję, że teraz mi się uda to wygrać. Fajnie by było wygrać. Mam też parę fajnych pomysłów innych na filmiki, więc subskrybujcie mnie, żeby tego nie przegapić, bo na serio, następny filmik będzie całą ekipą. No i będzie się działo. Zagramy na takim jednym trybie, na którym jeszcze nie graliśmy. No, na serio. Powinno wam się spodobać. Będzie na serio bardzo fajnie. Zobaczycie, zobaczycie. Za parę dni już to wleci.
O nie. O nie. Ja latam. Ja latam. Nie. Szybko, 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 szybko. Nie, niestety. Jeden typ zdobył tylko punkta. Ale to nic, to nic. Build goal. Dobra, tak. Tak, tak. Tak, pyk. Pięknie. Ja teraz blokuję typów. Nie wiem, co robić typ. Nie, ty też nie zrobisz. Ty też. Nie zrobił, bo źle postawił dynię. To jest jego koniec już. Tego mogę poblokować. Tego dynię nie można. Dobra. Pyk. Jest, typ ma jeden punkt przewagi nad wszystkimi. Ale spokojnie, to jest dopiero początek, widzowie. To za chwilę go pyk, pyk, pyk i go wyprzedza. Tą konkurencję lubię. To, więc powinienem to pójść mi dobrze. Tylko żeby szybko, bo to jest na czas. Dobra, jest, jest. Dobrze. Teraz strzelę w górę. O nie. Nie zdążyłem. Stanął diamond, ok. Chyba stanął na diaksie. Pyk! O, spamowałem w niego. Pierniczej. Nie, niestety. Nie wyszło mi. Ty, jest lipnie. Trzy typy mają przewagę nade mną. Ciekawy teraz. Musimy... Nie może tak być. Może tak być. Jak ja bomby dostaję. O, ty ma dużo. Ten ma 3 punkty. Ja zabiłem go. Nie, już tutaj do woda można spadać. No, niestety. No i oczywiście przegrałem. Zapomniałem, że tutaj do Voida można spadać. Ja sobie tak na spokojnie stoję, patrzę, że się pode mną zapada wszystko. Niech jeden typ tylko to wygra, będzie najlepiej. Tak, jeden typ wygrał tylko. Ten, który nie miał trzech? Tak, on chyba miał jeden i teraz ma dwa. Lecimy. 10 kratek. To trzeba, pamiętam, chyba równo 10 kratek się wydaje. Tak, to chyba równo trzeba. 10 kratek. Tak. Mam 3 punkty. Stanął kolor. Okej. Trzeba jakimś kolorze stanąć. Na niebieskim. Okej, fajnie. Nie bij mnie! Jest. Dałem radę. Kurde, jeden typ ma nade mną przewagę, to mnie martwi. Musimy go wyprzedzić. Oj, oj, o nie, nie, nie mam gdzie uciec, proszę. Jest! Stanąłem idealnie pomiędzy i przeżyłem.
Co to? Oj, oj, oj. O nie, jestem na totalnym widoku. Wszystko mnie za chwilę zabije. Dadam. Dobra. Tutaj git. To jest git, to jest git, o nie, tutaj się rozpryskuje. Jest. Co? Przegrałem? O co chodzi? I kumam. No oczywiście, no jest teraz źle znowu. Oha, to się zmieniło, tak nigdy nie było. Nie. Jest. Jest. Proszę. Co jest? Jest. Lecimy. Dobrze, daliśmy radę. Daliśmy radę, to jest postęp. PogChamp, damy radę. Jeszcze to wygramy. Dobra. Co to jest? O, to jest to. Prawie wpadłem do wody, bo tak biegłem. A to jest dosyć proste. Powinniśmy dać radę sobie z tym. Chyba że no, nagle jakiś bug gry i mnie zepchnie. Ale powinienem sobie dać z tym radę. To jest dosyć proste. Dobra. Teraz tutaj. Teraz tak. Jest sukces. No dobra. Łatwe to było. Teraz to jest ten lód taki. Dobra, wiem. Teraz tutaj, nie tutaj, teraz tak, o nie tak. No to jest, teraz myślę, dobra, tutaj powinienem to przeżyć. Zaraz to przeżyję. Chyba, ty. Proszę, dobra. Nagle mi to znikało. Się wystraszyłam. Ja jestem na prowadzeniu, jestem z jednym typem. Dobra. Jest szansa. Oj, oj, oj. Lecimy z tym. Pyk. Tak. Mam już w sumie. Ja sobie pozabieram wszystkim motyle, żeby oni nie mieli. Dobra, tutaj kolejna gra. Co ty, Rabbit? Czyli o to chyba. Tak mi się wydaje. I teraz dać? Tak, dobra. To było w miarę łatwe. No, czy teraz już będzie finał, czy nie? Ciekawe, czy będzie teraz finał, czy nie będzie teraz finału. Pyk.
Uwaga. Nie, jeszcze nie ma. A po tej grze będzie finał. Nie wiem, co tu chodzi. Przegrałem, niestety. No, już nie gram. TNT Run, finałowa gra. Ja w TNT Runa kiedyś dużo grałem, ale ostatnio w ogóle nie grałem TNT Runa, więc nie wiem, jak to będzie. Jeszcze na speedzie jest, samo nie. To jest mój koniec. Koniec, zajeżdżam typowi drogę, tak? O nie, dobra, dam radę. Oj, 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 jest nieciekawie, spadłem. No dobra, to jest dopiero początek. Oni za chwilę spadną dwa piętra niżej, więc no spokojnie. Robię tutaj dużo dziur. Typ spadł, widzę właśnie. Lecimy. Zajeżdżam typowi drogę. Nie. Jednak mnie nie goni. Myślałam, że mnie gonił. No lecimy, damy radę, musimy. Pyk. A to jest mały czas na tym, to za chwilę TNT Run się kończy, więc dać to na pewno damy radę. No dobra. Koniec, widzowie. To ja się już z wami żegnam. Mam nadzieję, że fajnie wam się oglądało mój filmik. Jeśli chcecie więcej odcinków, na przykład na pewno kolejny będzie z całą ekipą. Ja już z tego wychodzę. Następny będzie z całą ekipą naszą. Zagramy sobie na takim fajnym trybie. No ja się już z wami żegnam i naura.